Witamy w Wietnamie. Przywitała nas taka ogromna masa ludzi. To nawet nie da rady nazwać kolejką, bo tu jest wszystko takie chaotyczne, nie wiadomo gdzie stać. To i tak końcówka tego wszystkiego. Dobra, moi mili, jesteśmy w Saigonie, ale Saigon już był przy y, odprawie paszportowej, bo tam tyle ludzi, to dawno nie widziałam. Po prostu Saigon, dosłownie. No i to trwało godzinę. <laughs> A teraz czekamy na naszego Graba za dwadzieścia pięć złotych do hotelu. I musimy załatwić wszystkie standardowe rzeczy.
Dobra.
Tutaj ludzie czekają na zewnątrz, nie wpuszcza ich ochrona. O matko, czuję się jak V I P. Zobaczcie, jestem gwiazdą normalnie. Udało się, już jedziemy z naszym kierowcą. Tutaj znowu zmiana, bo ruch normalny dla nas po prawej stronie, ale my będziemy musieli się przyzwyczajać od początku. Damy radę. No i się zaczęło. Jesteśmy już na miejscu, idziemy sobie taką ciekawą uliczkę, a, uliczką, ale bardzo ładną, zadbaną, czyściutką. Idziemy sobie taką uliczką do naszego hotelu. Cały czas nam w głowie siedzi ciekawe, czy mają naszą rezerwację. Była nasza rezerwacja, jest wszystko cacy. Musieliśmy zdjąć buty, założyć klapeczki, ale już jest. Prezentuję naszą kanciapę na dwa dni w Saigonie. No, rzeczywiście, jest malutka. No, ale wszystko jest elegancko, schludnie. Dla mnie najważniejsze to, żeby pościel zawsze była czysta, nie miała plam. Yy, ale jedno z nas będzie spało dosłownie od razu przy ścianie do łazienki.
Ja. Nie, tutaj.
<laughs> Dobra, więc idziemy w miasto, idziemy. Misja jest następująca. Na początku zdobyć gotówkę, najprostsze. Z bankomatu, haha. Po drugie, zdobyć kartę SIM z internetem. To może być...
A ja szukam telefonu, a Klara nagrywa.
To może być cięższe, karta SIM, bo nie ma żadnych e, miejsc e, na Google Maps, po prostu trzeba iść, mniej więcej wiemy, jaka jest cena. Jak zobaczymy, to trzeba rozmawiać i tyle. I ostatnia rzecz, jedzenie. Najważniejsze, ale bez gotówki i bez karty SIM, co my zrobimy? Dobra, jesteśmy w Saigonie. Hello! Się okazało, że wzięliśmy hotel w centrum. Imprezowym centrum. Nasza pierwsza buła banh mi, najbardziej popularna z taką bagietką francuską, bo to zaleciałości po kolonii francuskiej. I sobie bierzemy jedną na razie. Znaczy, to jest dla Łukasza. To jest bułka dla Łukasza. Na razie zobaczę twoją reakcję. Ale wiemy, że jest w Wietnamie kafe Amazon, czyli ta tajlandzka sieciówka kawy, taka konkurencja dla Starbucksa. Ogólnie pierwszego dnia trochę wymiękliśmy. No dobra, ja trochę wymiękłam. <laughs> Nie, myślałam o street foodzie, ale jakoś tak nie mogłam w ogóle się rozczytać. Jeszcze za mało się doczytałam w internecie i poszliśmy na sushi. <laughs> Ale takie malutkie porcje, coś tam przekąsić. I na piwko. Zobaczcie, ruchliwa droga, tutaj siedzą na lewo i jedzą. Ale wszyscy w takich dużych grupach, nie ma tak, wiecie, że dwie osoby, trzy, trzy osoby. Wszyscy w takich ogromnych grupach. I wszyscy na takich malutkich krzesełeczkach, to jest takie śmieszne i urocze. Kolejne testujemy bułeczki, bao. Myśleliśmy, że kupiliśmy takie e, bułki pompowane z mięsem, a druga z zieloną herbatą, ale nam dali coś innego. <laughs> Musimy takie coś. Ciekawe, to jest zielona herbata, a to w środku jest podobno kurczak i ser.
Próbuj.
Mmm. No zielona herbata w środku, smakuje herbacianie. Fajne. No. A w ogóle my to sobie siedzimy tutaj w takim barze i popijamy piwerko Blanka. Wiecie, ile to w Polsce kosztuje? No bardzo dużo. A my tu popijamy w barze za pięć złotych. pięć złotych taka butelka Blanka. No nie, popadniemy w alkoholizm. W tym Wietnamie. A tu miesiąc spędzimy. <laughs> Jest godzina około dwudziestej. Spędziliśmy w Saigonie No, niecałe dwie godziny <laughs> pewnie, plus jeszcze odpoczynek w hotelu. No i już możemy co nieco powiedzieć. Znaczy ja, moje spostrzeżenia, bo tak sobie chodzę, przeglądam, patrzę i obserwuję, wiecie, żeby, żeby jakoś przeżyć ten cały miesiąc. Yy, no i rzeczywiście oni strasznie śmiecą, wiecie, tak ludzie sobie siedzą em, na stolikach przed restauracją i jak coś zjedzą albo wypiją puszkę e, piwa, to rzucają pod, e, pod siedzenie. No to to rzeczywiście jest taki syf, no i ja przez chwilę aż szłam z woreczkiem, z moimi jakimiś rzeczami tam no, do wyrzucenia, z myślą, że sobie wyrzucę w śmietniku. No i tak patrzę, no nie, no muszę położyć tak jak oni przy drodze, e, po prostu na ziemi. No coś takiego. Albo w ogóle właśnie oni siedzenia w restauracjach. No takich dla turystycznych to mają normalne, ale na przykład dla lokalsów, jak sobie tak siedzą przed restauracją na, przy stoliczkach, to oni siedzą na takich małych dziecięcych siedzeniach, tak jak my w ogóle teraz. To jest taki tyci, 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 no. Tyci, tyci. No to to też takie śmieszne i w ogóle oni strasznie lubią biesiadować, że tak siedzą sobie, nie wiem, w piątkę, dziesięć osób i, i wcinają jakieś jedzenie. No to to fajne. I jeszcze jedno. Oni nie, panie, mają w ogóle nic kompletnie po angielsku. Czy mówisz do nich large, small, nic. W ogóle, w ogóle. Od razu translator wybierają. Tutaj laska przed chwilą chciała się zapytać, czy coś jeszcze chcemy do jedzenia. To widziałam, że stoi i wpisuje w Google Translator, jak powiedzieć. No i dziękuję, po ich niemu to come on. <laughs> Jeszcze shake na dzisiaj. Ostatnia rzecz z repertuaru. A tutaj sobie Wietnamczycy siedzą i biesiadują. Proszę bardzo, mandarynki, drzewa mandarynkowe w parku sobie stoją. Oni się już tu szykują na nowy rok chińsko-wietnamski. No bo to jest wietnamski, ale tak zaleciałości od tych Chińczyków. Świętują e, właśnie dwudziestego drugiego stycznia nowy rok. I, no i drzewka, jakby <laughs> taki symbol chyba nowego roku, to właśnie te drzewka mandarynkowe. A my idziemy sobie parkiem. Nie to, że park nas interesuje, tylko to po prostu jest trasa na przestrzał do naszej kawiarni na śniadanko. Hello! A w ogóle to dzień dobry, w drugi dzień w Ho Chi Minh w Wietnamie.
Na razie się tu czujemy bardzo dobrze. Sobie wstaliśmy o dziesiątej rano. Na bez, bez spiny.
Dzisiaj totalnie bez spiny.
Idziemy na śniadanie, później się spotykamy z taką laską z Białorusi, która tu mieszka w Ho Chi Minh. I nie wiem, no będziemy się włóczyć. Będziemy się włóczyć, nie mamy nic konkretnego. Ćwiczy na przykład z rakietą, o, do tenisa, patrzcie. O kurde. Ha, dobre, dobre. No właśnie, a najlepsze jest to, że nam to w ogóle nie przeszkadza. Nie przeszkadza nam ruch, my po prostu przechodzimy przez, y, przez pasy. Nie przeszkadzają nam jakieś... Tu akurat są chodniki, <laughs> trochę więcej jest chodników, da radę chodzić, ale nie przeszkadza nam ten syf. Karaluchy, szczury, <laughs> nic nam nie przeszkadza. Na razie jest tak spoko. E, ogólnie jest tu bardzo poważny problem z językiem angielskim. Oni w ogóle nic kompletnie, wiecie, nawet dziękuję, nawet dzień dobry, nawet nawet rozmiar kawy, big, large, small, nic kompletnie nie, nie rozumieją.
Czy rozmiar kawy w ogóle, no jest...
Ja już od razu ze słownikiem podchodzę i w ogóle nie używam żadnych skomplikowanych zdań, po prostu mu pokazuję to i tyle, i resztę to słownik leci. A zresztą widać ich takie przerażenie w oczach, jak my wchodzimy do restauracji, no nie? Albo do jakiegoś sklepu, to oni już tak po prostu tacy wystrachani. Wczoraj to aż mnie trzech obsługiwało, tak po pierwsze zaciekawieni, ale też tak, żeby, żeby zrozumieć, o co chodzi, no nie? Że może któryś z nich <laughs> się kapnie. Ojej, śmiesznie, naprawdę. A przecież jesteśmy w tak dużym mieście. A co dopiero jak pojedziemy do tych dwóch mniejszych. Wow, wow, odlot totalny. Ale kafejki mają takie europejskie w stylu.
No my wybieramy takie lepsze.
No.
No, ceny w nich w sumie
Spoko. A tutaj mamy pieniążki wietnamskie. Co to? Tu jest tysiąc dongów. Co tu mamy?
około.
dziesięć tysięcy i na wszystkich jest ten gościu taki, o, proszę bardzo. sto tysięcy. Ładne, takie fajne, są plastikowe, fajne. dwieście tysięcy. Mój taki zestawik goferek z bitą śmietaną, z truskaweczką i kawka kosztował piętnaście złotych. W takim fancy miejscu, więc wiecie, nie to tamto. Hello! <laughs> Idziemy do pałacu jakiegoś wodza komunistycznego.
To jest tak tanio, że to się w głowie nie mieści. Ja tu zostaję cały miesiąc do końca wizy. Słuchajcie, no nie wiem, takie piwko, mała puszka Budweisera niemieckiego, czy jakie to jest? Ile to kosztuje?
<laughs> cztery złote w sklepie.
O, to dużo.
No, dwadzieścia, dwadzieścia osiem.
A, bo to Budweiser. Ale tam to było za dziesięć tysięcy małe, czyli za złote osiemdziesiąt mamy ichniejsze piwo Saigon.
No.
Ale na przykład Red Bull, za Red Bulla zapłaciłem dwa złote.
I dostałem drugi gratis.
Nie no, musicie zobaczyć, jakie genialne koszuleczki sobie kupiliśmy. To jest y, logo Patagonii i zamiast Patagonia jest napis Saigonia. Czyż to nie jest genialne? A te koszulki kupiliśmy y, trzynaście złotych jedna. E, jeszcze Łukasz sobie nereczkę kupił za jedenaście złotych, za sześćdziesiąt tysięcy dongów. Widzicie z North Face'a i co? Ktoś powie, że to podróba? Nie ma opcji, to nie.
Fajne dokumenty będzie.
My znowu e, dzisiaj będziemy wcinać te bułeczki banh mi, czyli takie warzywka i mięsko w bagietce. Ja wzięłam sobie bez mięsa, bo jakoś mnie nie przekonuje to mięso tutaj. Widzicie, wszędzie te bułeczki banh mi sprzedają na takich kanciapach na ulicy. Tutaj w Wietnamie to jak jest jakaś taka knajpka z, z stolikami na zewnątrz, na ulicy, to <laughs> zazwyczaj te stoliki są takie malutkie do siedzenia. O tak, takie to urocze jest. To jest coś, co w ogóle rozwala umysł y, Europejczykom, nam. Nam już trochę mniej, no ale tu sobie rondo ludzie popylają na skuterkach, a tutaj dosłownie na ulicy mini straganik. Tutaj live music. No i wiemy, że ogólnie ze skuterami tutaj jest tak, że nie można sobie postawić skutera gdzie się tylko chce, bo zaraz albo ktoś ci go ukradnie, albo ktoś ci go schaltuje, na przykład policja. Tutaj są go gościowie, którzy się opiekują tymi skuterami. E, im się płaci i oni po prostu tam ustawiają, dostaje się bilecik.
À, là anh Ca Dông nói là cho mượn cái trống đứng lên nè.
Nếu đã xem nhau như cả cuộc đời.
Sau những cái lần mà em chê anh lùn hơn em.
Tak se tutaj ludzie siedzą, biwakują, mają jakieś napoje i rozmawiają. Wszyscy nagrywają, nie tylko turyści. O, pan z pieskiem.
Kolejny dzień w Saigonie. Wymeldowaliśmy się właśnie z jednego hotelu, jedziemy do jeszcze jednego hotelu. Stwierdziliśmy, że jeszcze jeden dzień zostaniemy. A co, nigdzie nam się nie śpieszy. Jest dwunasta i my dopiero w świecie wymeldowaliśmy się. Oto, to była ta nasza uliczka hotelowa, a tutaj już główna ulica, tu się życie toczy. Tutaj panie coś sprzedają. Zostawiliśmy nasze plecaki w nowym hotelu już. Check-in mamy za dwie godziny. A w ogóle zobaczcie tutaj, jesteśmy w takiej bocznej uliczce. I to już któryś raz to zauważamy, że tu jest czysto, śmietniki, ładnie, zadbanie, w ogóle nie ma strachu wejść w taką boczną uliczkę. Naprawdę tu jest ładnie. Jeszcze są sklepy całe, po, w sensie ładne sklepy po bokach, tu jakaś taka ładna fasada. I to właśnie nie pierwszy raz już w różnych miejscach tutaj w Saigonie tak jest. Tak wygląda główna droga tutaj. No, akurat mały ruch i posprzątane, bo dos, oni najwięcej biesiadują i śmiecą wieczorami, bo wiecie, zjedzą, rzucą pod nogi, tu gdzieś wystawią na ulicę, a teraz widać posprzątane wszystko. Jesteśmy w takim fancy miejscu. Tak, coś nam się w ogóle nie udaje zjeść street fooda <laughs> wietnamskiego. A Łukasz sobie zamówił, proszę Państwa, kawę z jajkiem. Egg coffee. Zaraz będzie testował pierwsze wrażenie. To jego zakup, przypominam, to jego. <laughs> To kogel-mogel taki na wierzchu?
Pamiętam, oglądałem... Tak, to jest Kogel Mogel po prostu, oglądałem, to jest kawa z Koglem Moglem i ona podobno pyszna jest ogólnie.
A, a no dobra, próbuj. No kogel-mogel to?
O Jezu, jakie dobre. Taki Kogel Mogel.
Ojejku, ja jeszcze sobie zamówię. A my mimo fancy śniadania jeszcze skusiliśmy się na jedną bułeczkę banh mi, tym razem z jajeczkiem. Łukasz tutaj browca już <laughs> robi. I sobie idziemy chyba do muzeum. No i to rozumiem, czterdzieści dongów za bilety, czyli jakaś niecała osiem złotych.
Dyszka. Niecała, osiem złotych.
No i to rozumiem, za tyle mogę wejść, a nie tam za stówę, co tam chcieli do jakiegoś pałacu. Kurde, co tu mają? Dobra, więc sprawa z tym muzeum jest taka, że zbytnio z samego muzeum nic nie wynieśliśmy oprócz no, fotografii samej wojny. Musieliśmy usiąść sobie na boczku, odpalić Wikipedię i się zorientować w ogóle, o co chodzi, bo przyszliśmy tutaj w ogóle nieprzygotowani i zero wiedzy, kompletnie nic nie wiedzieliśmy o wojnie w Wietnamie. Myśleliśmy, że się dowiemy w samym muzeum, ale słabo to jest zrobione. Dobra, jeszcze przyglądamy się maszynom wojennym, oczywiście amerykańskiej armii tutaj akurat. Kusiliśmy się na sok wyciskany z trzciny cukrowej. Pierwszy raz taki na świeżo będziemy pić. Jestem ciekawa.
Wspominałam, że Azjaci są leniwi, bardzo leniwi. Przed chwilą widzieliśmy gościa na skuterze, jak wyprowadzał psa. Jechał sobie chodnikiem, skuterem, a obok niego biegł pies. Weszliśmy w kolejną bardzo taką e, handlową ulicę i tu jest tego od groma. Ale Saigon, ale fajnie, to wszystko ma ceny, to jest niskie. Mamy napój z trzciny cukrowej za piętnaście koła. Ale tu się dzieje. A tak się cieszą, że my tu chodzimy. <laughs> Tu tam pani do mnie machała, dziecko do mnie machało, się uśmiechali. Ale tu fajnie. A jeszcze z fajnych rzeczy, zobaczcie, jak oni robią zakupy. Tutaj pod, po środku ruch trwa, tutaj podjeżdżają skuterami, od razu ze skutera. Schodzą, oglądają, wychodzą. No zobaczcie, gdzie mnie Łukasz zaciągnął. Na hot pota takiego, co sobie można brać wszystko, co tutaj jeździ. Płaci się, wiecie, za bufet i później jesz ile chcesz. Mamy już napoje, takie ogromne napoje. Mamy jeden wywar krabowy, jeszcze przyjdzie jeden spicy. No, chyba zapłacimy za to sto pięćdziesiąt złotych w Wietnamie, najtańszym kraju na świecie. Pierwsze wrażenia?
Uwielbiam to.
<laughs> Jest super, naprawdę. Nawet sushi tu jeździ. Zobaczcie, na przykład są makarony, grzybki, mięska, takie bify. Zobaczcie, jak wygląda śmiernica. Przezabawnie. A my sobie wieczorem tak imprezujemy. Proszę bardzo. Dzień dobry, dzień dobry. Meldujemy się z prawdziwego Saigonu, czyli takiego oddalonego od centrum. Jest Saigon. <laughs> Tu jest nieźle. Już lecimy do kolejnej miejscowości. Wzięliśmy sobie dwa graby, dwa skutery. E, po pierwsze, bo jest taniej, a po drugie, bo jest wygodniej i szybciej, no. Więc już zaraz będziemy wsiadać do naszego V I P busa, e, leżącego, sleeping bus. I będziemy zasuwać pięć godzin do kolejnego miejsca. Jeszcze tylko mini poszukiwania jedzenia, bo nie śniadania nie jedliśmy, no i to coś trzeba złapać na drogę. Znaleźliśmy stoisko z banh mi, bułeczkami, czyli kanapka na wynos. Są kanapki, tu są takie jakieś gotowe dania mięska. A tutaj można sobie w cieniu usiąść. A taka ciekawostka, na stacji przy każdym okienku są wypisane miejscowości i od razu cena biletu.
Taki dworzec, tu się zgubić można. <laughs> Już chyba znaleźliśmy. Tak mniej więcej, nie że na sto procent. Dobra, już wiemy mniej więcej co i jak. Tutaj trzeba sobie czekać w poczekalni. I będą wywoływać, a autobusy tam się zmieniają przed nami.
Gdzie będzie?
Słuchajcie, to nie jest tak ekskluzywne, jak myśleliśmy.
No ale nie było innego.
No tak, no tak, tak. Jesteśmy... Y, do końca to nie jest piętrowy autobus, po prostu są dwa rzędy na jednym <laughs> piętrze. A najlepsze jest, że tu na końcu pchali aż pięć łóżek. My mamy miejscówy na samym końcu. No ale nic, i nic nie było kompletnie. Za późno zabukowaliśmy. No w sumie jak się bukuje na ostatnią chwilę, to czego się spodziewać. Mamy przerwę w trasie. <clears throat> Już drugą w sumie. Mamy być niby za godzinę na miejscu, ale dopiero jesteśmy w połowie. To nie jest przyjemna droga. No nie. Bo już jesteśmy z cztery, pięć godzin w autobusie. Tutaj nasza bryka zajechała na postój. Klapeczek. Ogólnie to jak się wchodzi do autobusu, to trzeba zdjąć buty, no bo wiecie, sypialniany autobus. I teraz przy wyjściu dają takie klapeczki, że nie trzeba nawet swoich bucików wyciągać gdzieś tam z zakamarków, tylko klapeczunie o takie tutaj. I można sobie pójść coś kupić do jedzenia. Dobre ceny. Myślałam, że na takich zajezdniach będą wyższe. Tu łazienki, wszystko cacy. Jak tam?
Spoko. Chcesz coś kupić?
Myślę o tej bułce parowanej, tylko nie wiem, co to jest w środku. No i się zdecydowaliśmy na bułeczkę. Taka parowana, ciasto jest słodkie, w środku taka maś mięsna, jajko przepiórcze, jakieś tam warzywka widzę.
Mi smakuje.
Dobre. Dotarliśmy do naszego hostelu. Oszukali nas. Ta podróż nie trwała pięciu godzin. Podróż trwała osiem i pół godziny. I wcale nie było tak super wygodnie. Znaczy może i wygodniej niż na siedząco te osiem i pół godziny, ale damn, osiem i pół godziny to lot trwa z Paryża do Ameryki. O, to było straszne. Już się zastanawiam, czy do kolejnej miejscowości nie można polecieć samolotem. Widzicie, znów trafiliśmy do miejscowości opanowanej przez rosyjskich turystów. Wszystko tutaj jest po rosyjsku. Po rosyjsku. Wiecie, co jest najgorsze? Oni jeżdżą tutaj tymi skuterami wśród tych wszystkich straganów i cały czas tym klaksonem napierdzielają. Głowa boli, stoi przy tobie i ci trąbi. Jesteśmy w górach, jedziemy przez chmury. <laughs> Łukasz na krótki rękawek.